Morze Czerwone. Miejsce, gdzie błękit nieba spotyka się z nieskończoną głębią. Jesteśmy na pokładzie SeaTreasure, zmierzając w stronę niesławnej rafy Abunuhas. To tutaj, na tak zwanym cmentarzu statków, spoczywa jedna z najpiękniejszych legend Morza Czerwonego. SS Carnatic. Statek, który był pomostem między dwiema epokami, potężnych żagli i rodzącej się pary. Zapraszam Was w podróż do wnętrza historii, która zamarzła w czasie ponad 150 lat temu.
Wrzesień, rok 1869. Carnatic płynie w stronę Bombaju, niosąc na pokładzie bawełnę, pocztę i fortunę w złotych monetach. Kapitan Jones był pewny swego, jednak zdradliwe prądy i błąd w nawigacji poprowadziły go prosto na ostre krawędzie rafy. Uderzenie było potężne. Przez dwie doby załoga i pasażerowie trwali w zawieszeniu, wierząc, że statek ocaleje. Pito wino, jedzono uroczystą kolację, nikt nie przypuszczał, że morze wkrótce upomni się o swoją własność. Trzeciego dnia kadłub nie wytrzymał napięcia. Carnatic przełamał się na pół, zabierając w otchłań 31 osób. Wrak osiadł na zboczu rafy, a wraz z nim zatonęło 40 tysięcy funtów w złotych suwerenach. Choć większość skarbu odzyskano krótko po katastrofie, legenda mówi, że tysiące złotych monet wciąż czekają, pogrzebane gdzieś głęboko pod warstwą mułu i koralowców. Ale dzisiaj to nie złoto przyciąga tu nurków z całego świata.
Dziś Carnatic wygląda jak szkielet wielkiego, morskiego potwora. Czas i słona woda strawiły drewniane pokłady, odsłaniając majestatyczne żelazne wręgi. Przez te otwory światło słoneczne wpada do wnętrza, tworząc spektakl, którego nie da się zapomnieć. Wrak tętni nowym życiem. Stał się domem dla tysięcy ryb, które chronią się w jego cieniu. Każdy koralowiec na tym pokładzie to żywy dowód na to, że natura potrafi przekuć tragedię w piękno.
Safari z SeaTreasure to coś więcej niż nurkowanie, to dotykanie historii. Carnatic zostaje za nami, w swojej błękitnej ciszy, czekając na kolejnych odkrywców. Pamięć o nim pozostanie z nami na długo po tym, jak wyschną nasze skafandry. Do zobaczenia pod wodą.